Bycie synem legendy to przerąbana sprawa. Zapytajcie Mieszka drugiego. Mieszko był wykształcony, znał łacinę i grekę. Był takim średniowiecznym nerdem. Ale odziedziczył po tacie jeden problem. Wszyscy sąsiedzi nienawidzili Polski. A najbardziej wkurzeni byli Czesi. Pamiętacie? Chrobry oślepił ich księcia. Więc kiedy czeski książę Oldrzych dorwał Mieszka drugiego w tysiąc trzydziestym pierwszym roku, nie miał litości, nie zabił go, zrobił coś gorszego. Czesi zmiażdżyli mu przyrodzenie rzemieniami. Dosłownie wykastrowali króla Polski. Chcieli w ten sposób zakończyć dynastię Piastów, żeby żaden mały Chrobry już się nie urodził. Mieszko wrócił do kraju, ale to już nie był ten sam człowiek. Załamał się psychicznie i zmarł krótko potem. Lekcja historii? Czasem za grzechy ojców płacą klejnoty synów.